Witajcie, mili Państwo. Pierwszy raz od jakiegoś czasu Górki Szymona chcę zaliczyć, to znaczy się spacer naokoło 1000 metrów. Nie wiem, czy mi się uda. Także idziemy, filmujemy. O. Mam na sobie gorset założony. O, tak żebyście nie myśleli. Tu kule są w razie pomocy. Idziemy, słychać pociąg podmiejski. Ale słoneczko ładnie daje. Ojej. Ale daje. Ojej. A tak do południa było i zimno, i w ogóle bez słońca, i nagle chmury się rozeszły i słoneczko jest. Mnie zaczyna już pomału bujać jak kaczuszka, czyli albo ławeczka, albo kule. Mamy tutaj odpoczywające kaczuchy. Się fajnie schowała za gałęzią. No tutaj jest na gałęzi, przy konarku siedzi kaczor. Ale nie ma zielonego, tylko niebiesko-granatowy łeb ma. Dobra, na razie przerywamy.